Na początek pamiętnika złapałem za rogi byka. Na początek chciałbym powiedzieć tyle, że żałuję, że nie zacząłem go pisać od daty, kiedy to wybudziłem się ze śpiączki po ciężkim wypadku, w którym to ucierpiała moja głowa, a mianowicie doznałem krwiaka mózgu. Ale lepiej późno niż wcale. Obudziłem się dziś koło ósmej, standardowo zrobiłem szóstkę Vadera, po czym zjadłem galaretkę albo na odwrót, mniejsza z tym. Wypiłem kuloodporną kawę, po czym zjadłem drugie śniadanie, umyłem zęby, ubrałem ciuchy snowboardowe, po czym pojechałem do szkółki. Wsiadałem do auta, zobaczyłem na desce rozdzielczej temperaturę na zewnątrz, która znów wskazywała diabelską liczbę sześć. Chwilę się przejąłem, ale pomyślałem, ech, to tylko liczba. Przyjechałem do szkółki dziś około dziesiątej, ubrałem buty. Okazało się, że lekcję mam na jedenastą, więc godzinkę sobie poczytałem yy, książkę pod tytułem Sekret Prawo Przyciągania. Trzy godziny miałem rodzinę, która dziwnym trafem miała ten sam rozmiar buta i wzrost. Była to mama, córka i syn. Także co godzina była zmiana zawodnika. I powiem szczerze, że były lekkie potknięcia, ale wszystkiego na pierwszej lekcji ich nauczyłem. Na czwartej godzinie miałem uczennicę, która została przypisana do mnie, ponieważ instruktor, który ją uczył, nie mógł dziś pracować z powodu sylwestrowych. Po skończonej godzinie usiadłem jeszcze na chwilę w szkółce, czytając książkę, po czym zacząłem się ogarniać do wyjścia. Niefartem spotkałem pijaną osobę, która podążała za mną do auta z myślą, że ją zabiorę. Ale przez to, że był pijany i go nie lubiałem, powiedziałem mu: weź spierdalaj. Zamknąłem drzwi, zatrzasnąłem i pojechałem do domu. Zjadłem obiad, zrobiłem szóstkę Vadera i zacząłem pisać pamiętnik. O siedemnastej poszedłem do kościoła. Kiedy już wróciłem, spotkałem siostrę, która ciągle się ze mną spierała, że siedem nie ma nic wspólnego z Bogiem, a w Biblii ta liczba występuje notorycznie. Zresztą w dalszej części mojego pamiętnika się o tym dowiecie, że jednak ma. Czas brać się za książkę.